To są nasze synchronizowane wydarzenia do tej pory, co żeśmy przerobili, nie? Że doktor Young przekazał Rolandowi Hazardowi informację na temat alkoholizmu i duchowego podejścia do rozwiązania tego problemu. Doktor Rowland Hazard przyłączył się do grupy oksfordzkiej i zaczął być aktywny w tej grupie, a grupa oksfordzka przekazała teraz tą wiedzę do Edwina Tuckera, będziemy nazywali jego Ebi. <clears throat> To Edwin Tucker pochodził z wpływowej rodziny. Jego ojciec, a później jego brat był majorem miasta Albany w stanie Nowy Jork. I alkoholowe wybryki Ed- Ebiego sprawiały wiele kłopotów rodzinie i oni postanowili wysłać go do letniej rezydencji Manchester w stanie Vermont, żeby ta spokojna okolica i to odosobnienie pomogły mu jakoś uspokoić swoje wybryki z alkoholem. I Ebi dwukrotnie miał problemy z prawem w tej e, Manchester, Vermont, ale zakończyło się tylko mandatem. I brat Ebiego powiedział mu, żeby on zajął się malowaniem na zewnątrz tej rezydencji i żeby w ten sposób jakoś zajął swój czas. I Ebi zaczął malować ten dom. I w tej okolicy mieszkał właśnie Rowland Hazard i u niego na, na jego rezydencji miało, odbywało się przyjęcie przy basenie. Członkowie grup oksfordzkich dyskutowali, jak mogą nieść posłanie i służyć Bogu i przenosić te posłanie dalej. I wtedy Zebra Graves przypomniał sobie o koledze od golfa, Ebim, i razem z drugim członkiem grupy oksfordzkiej, Shepem Cornellem, postanowili Ebiego odwiedzić. I jak oni przyszli do niego, Ebi, Ebi nie wyglądał dobrze, a pomogli mu trochę się ogarnąć, nakarmili go i powiedzieli mu o tym programie duchowego rozwoju, o tych czterech a, duchowych doświadczeniach, co rozmawialiśmy. Ale Ebi nie był zainteresowany porzuceniem alkoholu. To Zebra jedynie pomógł mu znaleźć, polecił mu jakiegoś profesjonalnego malarza, który pomógł mu skończyć malowanie domu na zewnątrz, bo to było trochę za dużo dla Ebiego. I Ebi prawdopodobnie był bardzo dumny z tego, jak on ten dom pomalował, bo któregoś dnia zauważył parę gołębi na dachu i w furii pobiegł do domu, wziął strzelbę, wybiegł z domu i pomimo tego, że się przewrócił, potknął się i przewrócił, to należąco zaczął strzelać do tych gołębi. I ta spokojna okolica i ten huk ponownie został aresztowany i został stawiony do sądu. I sędzią w tym mieście był ojciec Cebry i Ronald Hazard powiedział do sędziego, że jeżeli sędzia jego zwolni pod jego opiekę, to w ramach pomocy grup oksfordzkich Roland Hazard zajmie się Ebim. I sędzia powiedział, że jeżeli on przyjdzie w poniedziałek trzeźwy do sądu, to sędzia go wypuści, bo inaczej to było trzecie przekroczenie i Ebiemu groziło sześć miesięcy pozbawienia wolności. I Ebi przyszedł w poniedziałek do sądu trzeźwy, sędzia go zwolnił pod opiekę Ronalda Hazarda i on chodził do grupy oksfordzkiej na spotkania grup oksfordzkich. I przyszła jesień tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego roku, a Ebi zamknął letnią rezydencję i wyjechał do Nowego Jorku, zamieszkał w, na Manhattanie w apartamencie Shepa Cornella, tego drugiego, który przeniósł mu te posłanie z grupy oksfordzkiej. Zamieszkał u niego w tym apartamencie na jakiś krótki okres czasu, a następnie przeniósł się do Calvary Mission, gdzie pastor Sam Shoemaker pomagał bezdomnym alkoholikom i miał tam takie schronisko i Ebi takie zamieszkał tam i razem próbował pracować wśród bezdomnych alkoholików.